Dostałaś angaż, zajęcie, wymyślenie nowego programu TVN Style. Czy to prawda?
Pracujemy nad nowym programem. To nie tyle ja dostałam takie zadanie, żeby ten program wymyślać, a staramy się, cześć Marysia, staramy się to robić wspólnymi siłami, także mam nadzieję, że w kolejnym sezonie no będę na antenie TVN Style po prostu.
Twój mąż zawodowo zajmuje się filmami. Czy ty od niego czerpiesz jakieś inspiracje, bądź byś chciała współprodukować z nim jakiś film?
To jest bardzo ciekawe, produkowanie filmów to jest fascynujące zajęcie i ja, wiesz co, no inspiracja na pewno. Ja mam ogromną przyjemność, czerpię z tego, że mogę na gorąco obserwować ten proces tworzenia filmów i cieszę się, że mam taką okazję, bo jest to niezwykłe i być może kiedyś najdzie mnie taka ochota, ale muszę się jeszcze bardzo, bardzo dużo nauczyć.
Teraz w kinach jest polski hit Niebezpieczne kobiety. Byłaś, widziałaś, oglądałaś?
Nie widziałam, ale nie widziałam ani poprzedniej części Pitbulla, ani tej, ale obejrzę, bo jest to niewątpliwy fenomen i absolutny szacunek, jakiś niebywały wynik weekend otwarcia, nieprawdopodobny i teraz dalej idzie po rekord, więc super, bo w styczniu wchodzi z kolei nowy film przygotowywany między innymi przez mojego męża. Fajnie, że ludzie chodzą do kina, <laughs> także to jest dobra wiadomość.
Mówiło się też, że będziesz współprowadzić program w Dzień Dobry TVN. Czy dostałaś w ogóle taką propozycję, bądź byś chciała prowadzić?
Zawsze powtarzam, że marzę o tym, żeby prowadzić Dzień Dobry TVN. I trochę się śmieję, ale w gruncie rzeczy to, wiesz co, to jest taki format, który jest mi najbliższy, bo prawie cała moja kariera zawodowa związana była ze śniadaniówką i czasem rzeczywiście za tym formatem bardzo tęsknię, bo to jest po pierwsze ciekawe, po drugie to jest fajnie spędzony czas na planie, kiedy ja uwielbiam programy na żywo, to po pierwsze. Po drugie to są takie 3 godziny, kiedy przychodzą do ciebie naprawdę ciekawi ludzie, z którymi możesz się spotkać, porozmawiać, poznać nowych ludzi. Także to jest taki sympatyczny format, o którym ja bardzo ciepło myślę i może jeszcze kiedyś będę miała okazję. Ale nie miałam tej propozycji.
Czyli na koniec apelujemy do dyrektora TVN o specjalny...
Ja już nawet osobiście apelowałam i nic.
I nic nie pomaga.
<laughs>
O specjalny odcinek 6 grudnia może. Dzień dobry TVN.
6 grudnia Mikołajki.
Mikołajki.
No może nie wiem, że... Nie, no już nie będę tak nagabywać <laughs> tutaj.
Obchodzisz takie święta?
Mikołajki? No pewnie już nawet mam prezent dla męża.
Co to będzie?
No nie mogę powiedzieć, bo się dowie. <laughs>
A może nie obejrzy?
Nie, ale jestem dobra w wymyślaniu prezentów dla mojego męża, naprawdę.